Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW i dzisiaj jesteśmy z noworocznym vlogiem na kanale. Także przejdźmy sobie dzisiaj dla odmiany do samic. U samic, jak widać, młode Belgi podrosły trochę od ostatniego filmu. Bardzo fajne są według mnie. Jeszcze nie wiemy, czy to jest samiec, czy samica, czy dwie samice, czy dwa samce. No bardzo fajne są króliki. Samica urodziła dwa, mogła urodzić 8 i mogła wykarmić 8, także dlatego są takie dwa duże belgi. Belgi się bardzo fajnie prezentują według mnie. Tutaj widzimy samicę srebrną belgijską. Chyba w ostatnim filmie mówiłem, że ona waży 10 kg, także to jest jakby największy królik z całej hodowli. Tutaj widzimy samicę brązową belgijską. Pod nią widzimy samicę srebrną belgijską. I tutaj kolejna samica brązowa belgijska. Przejdźmy sobie do reszty towarzystwa. Jako pierwszego widzimy sobie tutaj samca srebrnego belgijskiego. Samiec sobie śpi aktualnie, także nie będziemy go tutaj straszyć. Kolejny samiec srebrny belgijski. Kolejny samiec srebrny belgijski. No są trzy. Jak coś jednemu się stanie, to będzie po prostu jakby do wymiany. Tutaj widzimy samca brązowego belgijskiego. Tutaj się prezentuje królik. Tutaj samice brązowe belgijskie. A tutaj widzimy samce brązowe belgijskie. Jednego. Tam jest drugi, tylko się schował. I trzeciego. A tutaj sobie żyje samiec srebrny belgijski, już czwarty z tych wszystkich tutaj Belgów. On jest najmniejszy i najmłodszy, można powiedzieć. Jeszcze był jeden samiec, ale sprzedaliśmy go ostatnio, także jednego żeśmy zostawili tutaj. Troszkę ostatnio kichał, ale przestał, więc no. Także to było na tyle w tym filmie. Dziękuję za 150 subskrypcji na kanale. I widzimy się w następnym vlogu.